Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym grzybobraniu. Kolejny deszczowy dzień, ale bardzo pozytywnie się to grzybobranie rozpoczyna. Zobaczcie. Są podgrzybki, ich jest moc. Bardzo dużo. Ale to dopiero początek, słuchajcie, bo no widzę piękną rzecz. Ja sobie to na kubkę złożę. Zobaczcie. Fantastyczna sprawa. Piękny borowik. Myślę, że warto subskrybować dla takich widoków. A ja się pomyliłem słownie, bo dostrzegłem kolejne cuda. Dlatego mi przez chwilę mowę odjęło. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Coś fantastycznego. Wszystko obok siebie. Pokażę Wam, ile grzybów rosło obok siebie. Proszę bardzo. Fenomenalnie się to zaczyna. Słuchajcie, przepraszam Was za ten dość specyficzny wstęp tego filmu. Oczywiście wizualnie wszystko się pięknie zgrało, no. Podgrzybki, borowiki jeden przy drugim. Ale ten mój komentarz odbiegał od tego, co prezentuję zazwyczaj. A to wynikało z faktu, iż przechodził ogromny łoś. I wielokrotnie już podczas swoich filmów w tym roku mówiłem, że gdzieś tam ten łoś przechodzi nieopodal, bo on niedaleko ma swoją ostoję, tam odpoczywa.
No i wtedy staram się być cicho. Nie chcę jakby powodować tego, żeby on się bał, żeby gdzieś uciekał. Staram się zachować cicho i wtedy właśnie mówię nieco ciszej. I teraz była podobna sytuacja. Każdy, kto ogląda mój kanał, subskrybuje, wie doskonale, że nagrywam również codzienne życie, przepraszam, dzikich zwierząt. No i priorytetem dla mnie jest ich spokój, no i to, żeby w swoim domu były szczęśliwe. Tych podgrzybków to jest całe mnóstwo, ale zobaczcie, jakie fajne, grube niczym borowiki. Tu jeden, tu drugi. Za chwileczkę zapewne wstanę i będą następne. Tyle ich jest. No i teraz mogę mówić już normalnie, no bo oddaliłem się nieco od tamtego miejsca, ale nie zmienia się jedno. Podgrzybki w ogromnych ilościach cały czas tutaj występują. Trzeba się rozglądać wokół siebie, bo naprawdę ta ściółka skrywa ich mnóstwo. No a tuż obok borowików i podgrzybków kolejne podgrzybki, jako że pora dla nich odpowiednia, no to ich jest tutaj mnóstwo, ale samo miejsce bardzo uniwersalne. Borowiki na przemian z podgrzybkami rosną.
No i tak to można grzyby zbierać. Jest ich tak dużo, że co kilka kroków trzeba się schylać. Ale to dobrze. Na tym polega prawdziwe grzybobranie. Mamy kolejne trzy. No i tak sobie chodzę, tak sobie te borowiki podgrzybki zbieram. A zobaczcie tutaj, jaki piękny okaz wyrósł. <laughs> Nie do opisania wręcz. Przepiękny borowik. Widoczny z daleka, bo akurat tutaj są igły, nie liście, a on jest duży. Więc tym łatwiej było go namierzyć. Zobaczcie, jakie cudo. Fantastyczny spacer. Oj, te kozaki to uwielbiam. Prawdziwe cuda natury. Oj, oj, oj. Nie no, to jest po prostu bajka. Kapitalna sprawa. Oczywiście, jeśli brzozy, to i koźlarze. Te grzyby to jest po prostu poezja. Już kiedyś mówiłem, że ja je cenię nawet nad borowiki, nie ujmując borowikom, bo je uwielbiam, ale te koźlarze to jest dla mnie po prostu cud natury. No a tuż obok koźlarzy w trawie rośnie borowik szlachetny.
Tak więc cały czas urodzaj grzybów, różne gatunki. Oj, ten stoi tak dość niepewnie, więc on prawdopodobnie będzie robaczywy. Już troszkę tu stoi, ja go sprawdzę, ale na moje oko to on będzie cały zjedzony. No ale naprawdę, mimo wszystko, tych grzybów, jak widzicie, jest mnóstwo i bardzo rzadko trafiają się robaczywe. Jest kolejny borowik, a ja ich mam już tyle, że powoli się będę zbierał do domu, bo pamiętajmy, że do borowików dochodzą jeszcze duże ilości podgrzybków. Są też koźlarze, więc dużo mam tych grzybów, a nie chcę brać więcej niż potrzebuję. Niech inni sobie pozbierają, szkoda, żeby się zmarnowały, bądź niech po prostu zostaną sobie w lesie. Tak więc słuchajcie, myślę, że warto subskrybować mój kanał. To nic nie kosztuje, a ja od czerwca do końca listopada publikuję filmy z grzybobrań. Możecie podziwiać takie okazy, ale też macie informacje, kiedy, jakie grzyby i ile tych grzybów występuje w danym momencie. I taką wiedzę możecie wykorzystać dla siebie, idąc właśnie na taki spacer do lasu. Przykład grzybobrania widzicie po lewej stronie ekranu, natomiast po prawej codzienne życie dzikich zwierząt, bo i takie filmy nagrywam, pokazuję codzienne życie mieszkańców lasu, wszystko tłumaczę, więc każdy na kanale znajdzie coś dla siebie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.